Powrót starych postaci to coś, czego fani naprawdę bardzo by chcieli, a ostatnio DocWyatt, czyli jeden z twórców, zabrał na ten temat głos, no i dzisiaj się temu przyjrzymy. Jeden z użytkowników Twittera zadał mu serię kilku pytań. 1. Czy administracja powstała przed fuzją, czy już po fuzji? 2. Czy zobaczymy ponownie Ronina, czy też jak kto woli Ronana? Na co Doc odpowiedział, że administracja nie jest nowa, była przed fuzją, ale nie może spoilerować, jakie klasyczne postacie, te stare, powrócą, a które nie powrócą. Jednak my sami na spokojnie możemy te postacie wytypować, ponieważ dostaliśmy już dużo wcześniej całą masę informacji na ten temat i po prostu dzięki temu jest to możliwe. Wiemy, że na 100% powrócą takie postacie jak Daret, Nelson czy Antonia, a także Garmadon, ponieważ Garmadona mamy w jednym z zestawów na przyszły rok. Nelson i Antonia wiemy, że mają się pojawić w przyszłości, ale jeszcze ich historia nie jest gotowa. Wiemy, że przeżyli fuzję, bo to DocWyatt pisał już jakiś czas temu i tak samo Daret. On również niedługo powinien się pojawić, nie wiadomo czy w najbliższym sezonie, czy może w tym następnym, ale w każdym bądź razie jego historia też ma zostać napisana, więc oznacza to, że nasz wspaniały, legendarny brązowy ninja powróci, żeby uratować świat w ostatnim możliwym momencie i jak zwykle zostanie bohaterem. Jeśli chodzi o postacie, które raczej nie wrócą, to śmiało można powiedzieć, że będzie to Harumi. Dlaczego? Ponieważ fani źle odebrali jej powrót w 15, czy też jak kto woli 16 sezonie Skrystalizowani. Nie spodobała im się tam jej rola, jaką odegrała, nie spodobało im się to, że ostatecznie stała się dobra i tak dalej. No i generalnie było na to strasznie dużo narzekań, a DocWyatt i Kevin Burke będą chcieli takie rzeczy teraz eliminować. Rzeczy kontrowersyjne, które fanom się nie spodobały, mają być usuwane z serialu, no i Harumi wydaje mi się, że do takich rzeczy właśnie należy, ponieważ naprawdę zdecydowana większość fanów jej po prostu nie lubiła w tym ostatnim sezonie, no co może tylko potwierdzać fakt, że jest jedną z tych rzeczy, które zostaną usunięte i już jej w Ninjago nie zobaczymy. Czy tak ostatecznie będzie, przekonamy się w przyszłości, tymczasem dziękuję za uwagę, hej!